Po raz kolejny witam Państwa. Tym razem online łączymy się z panem doktorem inżynierem Tomaszem Mirowskim, pracownikiem Instytutu Gospodarki Surowcami Mineralnymi i Energią Polskiej Akademii Nauk, a także ekspertem w Instytucie Polityki Energetycznej imienia Łukasiewicza. Panie doktorze, pan był jednym z panelistów bardzo ciekawego, bardzo on się przedłużył dosyć, dyskusja była chyba dosyć długa, panelu dotyczącego gospodarki w obiegu zamkniętym. Jakie były najważniejsze konkluzje, najważniejsze wnioski, tak z pana perspektywy podczas, podczas tego panelu?
Dzień dobry Państwu. Tak, to już piąta konferencja, w której tematyka pojawia się źródeł odnawialnych i wodoru. Wodór już jest, już jest trzeci rok na tej konferencji i na panelu, w którym ja miałem przyjemność brać udział, dotyczącym gospodarki o obiegu zamkniętym, przedstawiciele przedsiębiorstw wodociągowych i oczyszczalni ścieków przedstawili swoje bardzo ciekawe osiągnięcia w zakresie samowystarczalności energetycznej swoich zakładów. Tam pojawiały się technologie z energetyki odnawialnej, które wspomagały pracę maszyn i urządzeń stosowanych w, właśnie w, w tym, w tym, w tym sektorze. Pojawiły się też techniczne aspekty i projektowe dotyczące biogazowni, które, które są w niektórych przypadkach elementem oczyszczalni ścieków. Ja miałem przyjemność zaprezentować taką nowatorską technologię eliminacji osadów ściekowych techniką plazmową z możliwością wytwarzania wodoru. Jest to taka technologia, która...
Jest to, powiedzmy, technologia sprawdzona, bo ona jest, ma, znalazła już zastosowanie.
Ta technologia jest na poziomie badawczo-rozwojowym i co prawda technika plazmowa jest znana z innych obszarów jej wykorzystania, chociażby w eliminacji odpadów niebezpiecznych, odpadów medycznych.
Mhm.
Tak tutaj firma technologiczna W T T wdraża to w oczyszczalni ścieków, w oczyszczalni, która nie jest dużą, przy dużej aglomeracji miejskiej oczyszczalnią, czyli oczyszczalnią, która obsługuje wskaźnik między pięćdziesiąt a sto tysięcy R L M, czyli jednostki przeliczeniowej na mieszkańców. I tutaj technologia Pozwala wyeliminować osad ściekowy jako odpad, który wychodzi z oczyszczalni ścieków, więc produkty, które, które powstają w wyniku przetwarzania osadów ściekowych, nie mają już kodów odpadów, są produkty, produktami wartościowymi. Jest to przede wszystkim gaz syntezowy, z którego wydziela się, oddziela się pięciodziewiątkowy wodór, możliwy do zastosowania w elektromobilności, do, do zasilania autobusów na przykład wodorowych. Mamy tutaj również dwutlenek węgla, który oczyszczony może stanowić po prostu gaz techniczny, jak również pozostałość stałą i organiczną w postaci witryfikatu. To jest taka pozostałość, z której można wytwarzać wełnę mineralną, ewentualnie materiały budowlane lub dodatki do cementu. Ta technologia jest wdrażana w jednej z oczyszczalni na terenie województwa opolskiego. No i w tych warunkach kowida już myślę, że firma by mogła cieszyć się pierwszym uruchomieniem, pierwszymi testami, ale wszystko przesunęło się niemalże o rok. Technologia ma bardzo wysoki potencjał naukowo-badawczy, dlatego że taka technika stosowana właśnie w P W I K pozwala testować oprócz osadów ściekowych również inne osady, osady przemysłowe, R D F czy pre-R D F, który może zostać odbierany właśnie w takich oczyszczalniach ścieków. To dzisiaj na panelu również paneliści też mówili o takim elemencie badawczym, gdzie powstaje biowęgiel, gdzie, gdzie są stosowane techniki temperaturowe do, do przetwarzania osadów ściekowych.
Można też powiedzieć, że te innowacje, które są stosowane w właśnie tej energetyce, w tym dziale energetyki dotyczącej właśnie wodociągów, kanalizacji, że są no nie mniej istotne niż to, co się dzieje w elektrowniach, to, co się dzieje w wielu innych miejscach.
Tak, szczególnie, że mamy do czynienia ze wzrostem ilości odpadów, ze wzrostem ilości osadów ściekowych. Przybywają nam oczyszczalnie ścieków, nie tylko te duże, bo, bo te duże już pracują i to bardzo dobrze, gdzie jest oczyszczanie mechaniczno-biologiczne, ale szczególnie te w obszarach wiejskich i wiejsko-miejskich. I tam poszukuje się pewnych rozwiązań dedykowanych do mniejszych zlewni ścieków. I to wykorzystanie energetyczne tego potencjału w postaci osadów ściekowych jest bardzo, bardzo istotne, dlatego że to są stabilne źródła energii odnawialnej.
Panie doktorze, dziękujemy bardzo. Rozmawialiśmy z panem doktorem inżynierem Tomaszem Mirowskim z Polskiej Akademii Nauk oraz ekspertem Instytutu Polityki Energetycznej imienia Ignacego Łukasiewicza. Dziękujemy. Do widzenia.
Dziękuję bardzo za uwagę.